Posiadaj centralną bazę informacji o użytkownikach. Systemy Radius. Z bezpieczeństwem jest jak z murem. Zabezpieczenie jest tak silne, jak jego najsłabsza część. W tym kontekście każda cegiełka jest istotna i wpływa na pozostałe cegiełki, a w konsekwencji na cały mur. Wyobraź sobie sytuację, posiadasz domenę i masz wszystkie komputery firmowe zarządzane przez AD. Przychodzi do Ciebie dyrektor lub prezes i prosi o podłączenie swojego nowego tabletu lub telefonu do sieci firmowej. Brzmi znajomo? W ogromnej większości firm, które odwiedzam, jest używany dzisiaj kontroler domeny jako centralna baza informacji, konfiguracji i nadzoru nad systemami Windows. Jest tak zapewne również u Ciebie. Gdyby na tym poprzestać, życie administratora byłoby relatywnie łatwe, bo to świetne narzędzie, niektórzy twierdzą, że najlepsze, do zarządzania komputerami firmowymi w dużej skali. Niestety, świat się zmienia i przyzwyczajenia użytkowników również, a co za tym idzie, wymagania i oczekiwania w stosunku do administratorów także. Do zapewnienia bezpieczeństwa w sieci firmowej nie wystarczy używać jedynie domeny. Pojawiają się dzisiaj powszechnie sieci gościnne, urządzenia prywatne, urządzenia IoT, sensory, czytniki, kamery. Pojawia się konieczność zarządzania użytkownikami i urządzeniami poza domeną. Sieci gościnne. Sieci gościnne stają się standardem dla każdego przedsiębiorstwa. Użytkownicy tak przyzwyczaili się korzystać z dostępu do sieci, że jej brak jest znacznym dyskomfortem. Jak budować i zarządzać dostęp gościnny w sposób bezpieczny i użyteczny? Oto kilka kroków do realizacji takiego dostępu. Pierwszy. Wybierz system Radius ze zintegrowaną funkcją obsługi gości. Drugi. Stwórz portal gościnny z możliwością autorejestracji gości w oparciu o rolę sponsora. Trzeci. Powiąż w systemie Radius konta pracowników z domeny jako sponsorów. Czwarty. Stwórz regulamin korzystania z dostępu gościnnego. Piąty. Włącz filtrowanie treści, aby blokowane były kategorie niedozwolone, jak pornografia. Urządzenia prywatne w sieci firmowej. BYOD. Wyzwaniem dla bezpieczeństwa są urządzenia prywatne. W tym przypadku, w zależności od firmy, jest zgoda na ich używanie w sieci firmowej lub nie. Co się jednak dzieje, jeżeli zabronimy korzystać naszym użytkownikom z zasobów firmowych, a oni bardzo będą tego chcieli? Będą szukać swojego sposobu na uzyskanie tego, czego potrzebują, poza naszą wiedzą. Mówimy tutaj o zjawisku zwanym Shadow IT.
Jeżeli w naszej organizacji dopuszczone jest podłączanie urządzeń prywatnych, typowo urządzenia te mają mieć podstawowy dostęp do zasobów firmy, np. do poczty czy na pracowniczy portal intranetowy. Proponuję zrealizować taki dostęp w następujący sposób. Pierwszy. Do strony dostępu dla gości, którą już zapewne mamy, należy dodać link do strony rejestracji urządzeń prywatnych. 2. Otwórzmy nową stronę pod rejestrację urządzeń prywatnych. Ten krok pozwoli nam stworzyć bazę urządzeń powiązanych z konkretnym pracownikiem firmy. 3. Na tej stronie wymagane powinno być logowanie domenowe, a w tle realizowane profilowanie urządzenia. Będziemy wiedzieć, jaki typ urządzenia dany pracownik chce podłączyć do sieci. 4. Ostatnim krokiem jest automatyczne wygenerowanie certyfikatu oraz profilu dla naszej szyfrowanej sieci bezprzewodowej. Każde urządzenie prywatne powinno się podłączyć do sieci firmowej z profilem urządzenia prywatnego, odpowiednio ograniczonego. Do uwierzytelniania najbezpieczniej jest zastosować certyfikat, wygenerowany indywidualnie per urządzenie. W razie zgubienia urządzenia będzie można odwołać certyfikat i zablokować dostęp do sieci firmowej bez blokowania konta domenowego. Całość przedstawionego procesu powinna być całkowicie zautomatyzowana i nie wymagać zaangażowania administratora w podłączanie nowego urządzenia prywatnego do sieci. Urządzenia IoT, sensory, czytniki, kamery. Kilka lat temu miałem okazję prowadzić rozmowę z jednym z administratorów sieci i zadałem mu pytanie, czy otrzymuje prośby o podłączenie urządzeń niedomenowych do swojej sieci. Odpowiedział mi, że nie otrzymuje takich zgłoszeń. Ta odpowiedź bardzo mnie zaciekawiła. Wydawało mi się dziwne, że nie ma takich zapytań, więc dopytywałem dalej. Jesteście firmą usługową. Macie wiele różnych urządzeń dostarczanych przez różnych producentów, a wiele z nich jest opomiarowanych i monitorowanych. Jak realizujecie dostęp firm trzecich, które mają monitorować zadany system podłączony do waszej sieci firmowej? Odpowiedź, jaką usłyszałem, zaskoczyła mnie, a brzmiała mniej więcej tak. Firmy zewnętrzne wymagające dostępu do naszej sieci firmowej mają zapisane w swoich umowach odpowiedzialność za bezpieczeństwo w swoim dostępie, a nas jako IT to nie interesuje. Jak widzicie, można do tego tematu podejść i w taki sposób. Jednak warto mieć na uwadze scenariusz wystąpienia włamania i wycieku danych lub użycia wspomnianych sensorów do ataku DDoS.
Taka sytuacja nie będzie do wytłumaczenia jedynie odpowiedzialnością firmy trzeciej. Udowodnienie firmie trzeciej, że z ich powodu dane zostały skradzione, będzie ekstremalnie trudnym zadaniem. W konsekwencji odpowiedzialność spadnie na prezesa, dyrektora IT, a następnie na administratorów systemów oraz sieci. Przy dzisiejszych regulacjach prawnych dotyczących danych osobowych konsekwencje takiego włamania są bardzo poważne. Podsumowanie. Wymieniłem kilka typowych kategorii dostępu do sieci firmowej. Dla każdego z nich dysponujemy innym formatem informacji o użytkownikach oraz urządzeniach. Chcemy jednak posiadać jedną centralną bazę urządzeń i użytkowników w celu wykorzystania jej do rozliczalności i ograniczenia dostępu do sieci oraz danych firmowych. Odpowiedzią dla administratora są systemy Radius, ale nie takie najprostsze, jak FreeRadius czy Microsoft NPS. Zachęcam do skorzystania ze zautomatyzowanych narzędzi umożliwiających podłączenie różnych źródeł danych. Źródła danych, z których Radius powinien odczytywać dane. Domena Microsoft, baza gości, baza urządzeń IoT, baza urządzeń prywatnych. Poniżej w kolejności, jakie spotykam na polskim rynku systemy Radius. Cisco ISE jako najbardziej popularny, Aruba ClearPass jako alternatywa, którą też relatywnie często mam okazję zobaczyć. Są jeszcze inne systemy, jak rozwiązanie Extreme Networks czy Huawei, ale są to bardzo niszowe rozwiązania w Polsce i mało jest materiałów na ich temat w porównaniu do powyższych. Ma to ogromne znaczenie w dostępie do wiedzy w dłuższej perspektywie. Wyciągnij wnioski z doświadczeń innych i uniknij błędów u siebie. Do następnego artykułu. Darek Koralewski.